Siema, z tej strony Manoje, a dzisiaj jesteśmy w Brawl Stars z Bartkiem i nagrywamy sobie 1 versus 1. No i przechodzimy do gierki. Jesteśmy już w gierce, ja wziąłem Brocka z pierwszym Star Powerem, tu też jest jakiś Brock. Dostał ode mnie raz. Tutaj jest Carl, dostał ode mnie. Tu jest jakaś Tara. Zbieram te Power Cube'y, tam jest Bartek. Jestem trochę zamknięty, bo z jednej strony jest burza. Dobra, idę tutaj. Tam jest jeszcze jakaś Pam. Dobra, zabita. I został Bartek. Dostał. Jeszcze dwa razy jakby dostał. Dostał. Jeszcze jedno. Dostał. Wygrana. Bartek też ma swój kanał, więc możecie do niego wbijać. Ja wam dam link w opisie. Więc zaglądajcie, koniecznie wbijajcie, subskrybujcie go. No i co? Jesteśmy już w gierce. Ja wziąłem Bo z pierwszym Star Powerem. To jest 8-bit. Chyba też z pierwszym, tak mi się wydaje. Nie wiem jeszcze, kim gra Bartek. To jest jakiś Rico. No i mnie zabił, no nie wierzę. Kolejna mapa, wziąłem Piper z pierwszym Star Powerem. Wcześniej Bartek zajął pierwsze miejsce, więc teraz spróbuję ja zająć. No zobaczymy. To jest jakaś Pam. Dostała raz. Drugi raz nie trafiłem, jakiś Frank tu jest. Dobra, ja stamtąd uciekam. Z jakiejś ten Frank właśnie z Star Powerem kradzież mocy. Tu jest Emz. Na trzech Power Cube'ach. Ja mam tylko jednego. Dobra, dostała. Mam trzy. Bartek też gra Piperką, no nieźle. Tu jakieś SMS-y. Tu to rozwalę.
Bartek też taki sam zestaw. Piper, pierwszy Star Power. O, Jackie go pokonała. Teraz odskakuje. Dostała. Tylko jest na jednego strzała. Dobra. Szybkie przeładowanie. No ile jej zostało? Dobra, tutaj skok. Nie najlepszy, ale rozwaliłem ją i pierwsze miejsce wpada na nasze konto. Kolejna mapa, wziąłem Dynamike'a z drugim Star Powerem. Nie tym, co skacze, tylko że dodaje po prostu obrażenia do jego ulta. To jest jakiś Barley, jest Brock, którego właśnie pokonałem. 8 zadymiarzy, 7. Z tym Barleyem nie powinno być ciężko. Bartek tu jest 8-bitem. Dostał ode mnie. Tutaj użyję gadżetu. Trafiłem kogoś? Trafiłem. Dobra, zabiłem Rose. Tutaj mam 5 cubów. Ten Barley ma Star Powera, którym się leczy. To jest Tick. No, on zostawiłem mu 1000 HP, a Bartek mnie bije, nie wiem czemu. Ja bym bił Tika na jego wypadku. W jego wypadku w sensie. Dobra, ale ten Tick mocno bije, strasznie mocno. Znowu internet mi siada. Tutaj ten Tick podejdzie do mnie, Bartek podszedł, dostał ultem i on ma jeszcze Star Powera. Nie pomyślałem, że tak może być, ale i tak go rozwaliłem. Mam 7 Power Cubesów i kto jeszcze został na mapie? Pewnie ten Barley dokładnie. No i tutaj ulcik. No i zabiłem go. Pierwsze miejsce. Easy. Wczytuję nas do gry. Wziąłem 8-bita z drugim Star Powerem. Drugie życie się nazywa. Tutaj szybciutko rozwalamy skrzyneczkę pierwszą. Tam to ktoś nie wziął Power Cube'a. Dobra, rozwalamy drugą. Mamy dwa Power Cubesy. Tu ktoś był. To był Colt. Mocno mnie obił strasznie. Bartek gra Tikiem, było widać w lewym górnym rogu.
Tutaj rozwaliłem trzecią moją skrzynkę w tym meczu. Dostał trochę. Dobra, zabity. Jeszcze nie mam wykorzystanego Star Powera, więc myślę, że mogę to na luzie wygrać. Tam jest jakaś Piper. Rozwalam sobie te dwie skrzynie. Tam właśnie Bartek kogoś zrobił. 4 cubesy ma. Dobra, mocno mnie obił, ale nie zabił, więc jest dobrze. On ma czwarte miejsce, czyli 2 punkty. Co ta Piper chce zrobić? Na blisko do 8-bita? No nieźle. No tutaj w razie czego wstawiam sobie wieżyczkę, żeby się teleportować, ale myślę, że to nie będzie potrzebne, bo ta Nita ma 2 power cube. No i easy winek. Pierwsze miejsce. Jesteśmy na kolejnej mapie, skaliste bloki, z tego co pamiętam. Wziąłem Barleya z pierwszym Star Powerem. To jest, że się leczy po strzeleniu. Po prostu autoataku bądź celowanego ataku. Po prostu jak rzuci tą swoją butelką. Ja mam akurat tutaj skina do niego. To się leczy 400, no widzieliście to pewnie, ale mnie zabił ten Brock. W tamtym meczu Bartek zajął siódme miejsce, więc teraz to jest ostatnia gierka. Ja sobie wziąłem Nitę z drugim Star Powerem. I tu jest Bartek, który gra Ginem. Tutaj zobaczymy, czy uda nam się coś zabić, a ja go albo on mnie. Zobaczymy, na razie jest 10 zadymiarzy. Tutaj ja rozwalam tą skrzynkę, nie udaje mi się go nawet trafić, więc ja muszę odrodzić swoje HP. Tam słyszałem gadżet Bartka. No właśnie, tam chyba zginie. Jeszcze nie zginął, nic nie mówię. Nie, ale jeszcze nie zginął. No. Czyli na razie jesteśmy czwarci. Nie, piąci, tak? A nie wiem, chyba czwarci będziemy, albo... No tak, czwarci. Tutaj rozwalam Bartka, czyli ma czwarte miejsce i za to ma 2 punkty. Ja mam wielkie starcie, chyba z 8-bitem. I tutaj tak, z 8-bitem. Tutaj postaram się go porobić. Używam swojego gadżetu. No i go zabijam moim miśkiem, czyli kolejny winek na nasze konto.
W tym 1 versus 1 zwyciężyłem ja z liczbą 25 punktów. Ciekawostka, miałem same zwycięstwa, a jak nie miałem zwycięstwa, to miałem 2-0. A Bartek miał 19 punktów, więc myślę, że challenge udany.